Dzień dobry, dzień dobry, kochani, na kanale Karty na Miłość. Aniołki, dzisiaj czytanie inne, nietypowe. Dzisiaj sobie wybierzecie kolor pudełka i przygotowałam dla Was przesłanie od Waszych aniołów na dzisiejszy dzień, na ten tydzień, na ten miesiąc. Każdy niech wybierze, czy chce, żeby to przesłanie było na dzisiaj, na ten tydzień, czy na miesiąc kwiecień, tak? Zastanówcie się, kochani, czy chcecie jasny niebieski, fioletowy, czy ciemniejszy niebieski kolor. Tutaj ukryłam talię pod spodem z tych właśnie pudełek. A dlaczego? Dlatego, że tak pięknie, kochani, lajkujecie, dlatego, że dostaję od Was ogrom komentarzy. Na Facebooku piszecie, że ten kanał jest potrzebny, dlatego chciałabym się Wam odwdzięczyć. I to jest moje podziękowanie dla Was. I liczę, że dzisiaj też, kochani, <laughs> zostawicie łapkę w górę, ślad w komentarzu, którą grupę wybraliście. A może przyciągają Was dwie grupy? Możecie sobie, kochani, wybrać dwie, proszę bardzo. Może chcecie kartę na 3 dni? Oczywiście, kochani. Wybór należy do Was. Ja Wam te karty dzisiaj ofiaruję. Za chwilę je przetasuję i za chwilę będzie odczyt. Zastanówcie się, możecie sobie, kochani, zatrzymać ten filmik, pomyśleć chwileczkę. Jeżeli słuchają mnie tutaj nowe osoby, to bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Was witam i zachęcam do subskrypcji. A jeżeli macie pomysły na nowe filmiki, piszcie. Piszcie, kochani, bardzo chętnie dla Was takie czytania wykonam. U nas jeszcze w tle świątecznie, no bo dopiero co były święta. Także, kochani, zastanówcie się, a ja przechodzę do pierwszej grupy, do tej, powiedzmy, błękitnej, tak? Błękitna grupa. Te dwie sobie troszeczkę przesunę. No i skarby dla Was, jeżeli wybraliście pierwszą grupę, dam Wam przesłanie od Waszych aniołów. Przy Was przetasuję, przełożę i wylosuję dla Was jedną kartę.
Z góry, z dołu, z boku. Ta mi się odsłoniła i tą chcę wziąć dla Was. Resztę wkładam do pudełeczka. Niesamowita <laughs> joga. Albo raczej anioł Raje. Raje, tak się nazywa ten archanioł. Kochani, joga i ćwiczenia fizyczne są niezbędne dla waszego dobrego samopoczucia, spokoju umysłu oraz duchowego rozwoju. Dodatkowe, kochani, przesłanie tej karty jest takie, że dostaliście może jakieś wskazówki, żeby zająć się jogą albo jakimiś ćwiczeniami, oddechami. Ta karta to takie potwierdzenie, że ćwiczenia, ruch jest niezbędny. Może jeździcie samochodem wszędzie, do sklepu, do pracy. Może macie mało ruchu. Stąd ta karta. Słuchajcie, pragnienia i zamiary trzeba realizować. Dodają energii, dodają witalności, tak jak joga. Ja myślę, że dzięki tym ćwiczeniom możecie coś nowego zapoczątkować. Otwieracie się przede wszystkim na nowe twórcze projekty, bo joga oczyszcza, rozwija przede wszystkim czakry. Może co niektórzy usłyszą jakieś przesłanie, anielski głos, coś wyraźnie może do Was przemówić. Medytujcie, ćwiczcie i usłyszcie, kochani, głos nieba. Na początku, no cóż, możecie poczuć się tacy zdezorientowani, onieśmieleni, tak? Ale chyba znajdziecie właściwą drogę, tak czuję. Możecie poprosić też wyższe ja o pomoc. Otrzymacie wskazówki, otrzymacie pomoc. Ćwiczcie, czytajcie, informujcie, bo coś czuję, że wy jesteście grupo pierwsza bardzo zapracowani, bardzo poświęcacie się, a tutaj otrzymacie mnóstwo energii i wy będziecie chciały dotrzymać tempa. Tak czuję.
To są Wasze takie dodatkowe godziny pracy nad sobą. Gratuluję Wam, aniołki, bardzo, bardzo serdecznie. No to co? Zapraszam moje kochane fioletowe. Wybrałyście fioletowe pudełko oraz przesłanie od aniołów Waszych. Przetasuję przy Was. Wylosuję Wam kartę. Ta mi się tak mocno zaznacza, więc tą chcę. Tu włożę resztę. I uwaga, prawo przyciągania. Wow! Kochani, każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje. Więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swych myśli i napełniania ich miłością, spokojem, harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. Ha. Kochani, przeczytam Wam dodatkowe może przesłanie z tej karty, albo jak ja to odczuwam, bo przez tą kartę, aniołki, osoby, które się Wami opiekują, czy to są anioły, czy wyższe ja, przypominają, że właśnie dzięki przyciąganiu poprawicie swoją sytuację. O tą, o którą zapytałyście, bądź o tą, która nadejdzie. Może te skargi, zmartwienia przyciągają więcej, tak? I Wy musicie myśleć o tym, czego pragniecie, czego się boicie. Jeżeli czegoś się boicie, to do siebie przyciągacie. Jeżeli coś chcecie, to musicie, kochani, myśleć o tym przede wszystkim pozytywnie, aby to przyciągnąć. I może trzeba dziennie, kochani, sobie wizualizować, powtarzać, poczuć wdzięczność w sferze ducha. Wyobrażajcie sobie tą sytuację, że ona już jest, że to już się stało. Myślcie o tym przede wszystkim, czego pragniecie. Nie zamartwiajcie się. To jest przekaz z tej karty. Wznieście się powyżej. Przyciągajcie.
Bo gdy wzrasta wasza energia duchowa, coraz mniej przyciągają was niższe energie, na przykład w związkach, w sytuacjach różnych życiowych, tak? To normalne. A anioły mogą wam pomóc poradzić sobie z zakończeniem pewnych dziwnych spraw. Bardzo serdecznie Wam gratuluję i bardzo serdecznie Wam dziękuję. Grupo trzecia. Od tego niebieskiego pudełeczka. A Wy macie magiczne syreny i delfinki. I karta przy tasowaniu się sama odwróciła. Jest to dla mnie przekaz, że chciała wyskoczyć i chciała Wam powiedzieć, że mam Wam tą kartę przekazać. Uzdrawiające serce. <laughs> Piękna karta. Powiem Wam, <laughs> niedawno na nią patrzałam, bo sobie ją też wylosowałam jako kartę dnia. Co niektórzy z Was nawet nie wiedzą, że są uzdrowicielami i mają kontynuować tą pracę. Bo, kochani, w głębi serca jesteście świadomi swoich zdolności uzdrowicielskich. Może przyjaciółka, kolega, ktoś do Was przychodzi i Wy macie świetne rady, świetnie doradzacie. A być może otrzymaliście informację zwrotną, może pomyśleliście o czymś, tak? Na jakiś temat. A ponieważ wyciągnęłam Wam tą kartę, to ona zachęca do podniesienia swojej pracy właśnie na tym poziomie. Może otwieracie się na następny poziom świadomości? A może zauważycie zmianę u siebie, w ludziach, w sytuacjach. Może ktoś potrzebuje waszej pomocy. Macie tą osobę obok, a może ciężko było ją dostrzec. Myślę, że niebo, kochani, pragnie wzmocnić wsparcie w waszej uzdrawiającej pracy, energii, waszego ciepła, waszej osoby. Może chcecie pogłębić swoją edukację, wiedzę na ten temat. Otwórzcie się, kochani, bym powiedziała, na otrzymywanie, otwórzcie się na dawanie i pamiętajcie, uzdrawiające serce. Taką kartę mam dzisiaj dla Was.
Dziękuję Wam, skarby. Pięknie. Piszcie koniecznie w komentarzu, jak odczuwacie te przekazy. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie mi, aby kanał mógł się rozwijać. O, świeczunia się skończyła. A ja Wam życzę, kochani, wszystkiego pięknego. Do usłyszenia już niedługo. Buziaki, pa, pa.